I za więźbę się zabieramy. Także pierwsze co montujemy, murłatę. Hops, tu mamy zaznaczone. Ta mokrzejsza, nie? Hops. Stasiu teraz dudkiem wybiera. Pamiętajcie, żeby najpierw sobie zrobić takie wgłębienia, zanim wywiercicie wiertłem dziurę, bo później nie macie tego prowadzenia, prawda? No i teraz wiercimy.
Na razie połóż go tam.
Tararara.
Dalej.
Ops. Oczywiście wszystkie cięte elementy, cięte miejsca impregnujemy, nie? Tak, żeby było zaimpregnowane. Druga.
Tak jak wsadzimy zaraz.
No. Tararararara. Jo? No. Do ciebie, Stasiu. Włazi? Dobra. Młoteczkiem. Nic na siłę, wszystko młotkiem. O tak. No i podkładeczka, nakrętka, kotwy FI 16. Tutaj mieliśmy problem z dostaniem kotew, także kupiliśmy śruby i po prostu na dole daliśmy dwie podkładki, dwie nakrętki na kontrę i tak zatopiliśmy w wieńcu, nie? Tak zatopiliśmy w wieńcu. Nie ma siły, żeby urwało. Prędzej tą śrubę zerwie niż wyjmie z betonu to, prawda? A tak naprawdę wydaje mi się, że pierw to by rozdarło te murłaty niż taką śrubę.
Także skręcamy tutaj i bierzemy się za drugą stronę.
No i tak,
Docinamy. Kiedyś tam prosiliście, żeby to wytłumaczyć, skąd bierzemy te kąty i w ogóle. Tak jak widać, Stasiu tutaj znaczy sobie kąt. Na kątowniku mamy zaznaczone 60, prawda? Na kątowniku mamy 60. I skąd nam się to wzięło? Tak postaram wam się na chłopski rozum. Wiadomo, kółko to jest 360 stopni, prawda? W poziomie mamy 180 stopni, tak? Spadek mamy, kąt dachu mamy 30 stopni. <clears throat> Czyli ze 180 minus 60 to jest 120, prawda? 120, ale mamy dwie krokwie, podzielić na pół 120, no to wychodzi 60, tak? Z automatu. Także stąd nam się bierze te 60 na kątowniku tutaj. Tutaj zacinamy tym razem, tak mamy w projekcie, także Stasiu przenosi sobie na drugą stronę. Pilarkę mamy ustawioną na połowę tej grubości. No i z tego wytniemy, nie? Nie wiem, czy zrozumieliście to. <laughs> Rozumiecie, o co chodzi, tak? Kółeczko to mamy 180 stopni, wiadomo, to jest 360 stopni, połowa 180 stopni, tak? Tu 30 zabieramy, tu 30, zostaje nam 120. No ale musimy to podzielić na dwa, żeby nam się ładnie zeszły, wychodzi nam 60. Później powiem, jak będziemy wycinać tutaj te zamki, nie? O co kamara. No i tak, teraz znaczymy sobie zamek, mamy, prawda, 360, 369 i 3 i tu nam wyszło 8, tu 4,6. O. I z automatu nam wyjdzie 6. O, ciach. Przenosimy na drugą stronę. <laughs> Kurde, nie idzie się oderwać. Od środka sobie 8, 4 i 6. Raz, dwa, trzy. No w sumie kreska do kreski i musi wyjść, nie? O. I tniemy. Parę krokwi mamy przyszykowanych. Belki stropowe też parę sztuk mamy wrzucone.